Witam Was serdecznie. Odwilż pełną parą, że tak powiem. Kurczę, tutaj jeszcze pamiętam w tym miejscu już dawno, parę dni temu 36 cm śniegu, a teraz to wygląda tak. No pokrywa, no jeszcze może nie w płatach, ale bo ponad 50% powierzchni gruntu jest jednak przez śnieg zajęte. Aczkolwiek no pokrywa tutaj obecnie ma 6 cm. Tutaj mamy bardzo ładny widok na góry, chociaż jest zachmurzenie i ma padać deszcz, zachmurzenie duże, to jednak no góry są dosyć dobrze widoczne. Chciałbym powiedzieć parę słów na temat prognozy pogody na Wigilię. No, czyli na dzień dzisiejszy. No, najchłodniej będzie na północnym wschodzie kraju, tam 0, a na Suwalszczyźnie może nawet maksymalna temperatura wynieść minus 1 stopni. Zdecydowanie inna pogoda będzie wyglądać na Dolnym Śląsku. Tam od 10 nawet do 12 kresek powyżej zera. W ogóle cała północna część kraju będzie nieco chłodniejsza, bo tam temperatury będą wynosić od 1-2 do 3-4 stopni. Bardzo ciepło ma być ogólnie też oprócz Dolnego Śląsku w Małopolsce, gdzie termometry mogą pokazać 10 stopni. No i przelotne opady deszczu będą występować praktycznie w całej południowej części kraju, ale również na północnym zachodzie, gdzie niewykluczony jest opad przejściowy deszczu ze śniegiem. Co by tu jeszcze powiedzieć na temat pogody? W następnych dniach również czekają nas opady deszczu przelotne prawie w całym kraju. Będzie to związane z wędrówką niżów z nad Atlantyku, z nad zachodniej części Europy. Dzisiaj też będziemy właśnie mieli do czynienia z takim niżem. Mierzyłem temperaturę przed chwilą w Podstolicach, to jest jakieś 9 km na południe od Krakowa. Tam jeszcze pokrywa śnieżna wynosiła bodajże 11 cm, z tego co pamiętam. No tutaj już jest tylko 8. Wszystko za sprawą tego, że ciepłe powietrze idzie górą, a właśnie jesteśmy na wysokości 402 metry nad poziomem morza i tutaj jest zdecydowanie cieplej, bo pewnie około 6 stopni, niż właśnie we wspomnianych wcześniej Podstolicach, które jest uważane przeze mnie jako mrozowisko. Tam było o godzinie 8 1,6 czy 1,7 stopnia, już nie pamiętam. No i pomimo tego, że zachmurzenie jest duże, a nawet całkowite, gdyby nie przejaśnienia tutaj pojawiające się, to i tak temperatura byłaby tak niska właśnie w tych Podstolicach.
No ze względu na to, że ciepło idzie właśnie dzisiaj górą, górą, dolinami jest chłodniej, występuje inwersja temperatury. Ładnie to tutaj widać nawet po jakichś lokalnych mgłach. Mgły takie lokalne typowo powstają też z parowania śniegu, który topnieje. Będę na bieżąco śledził prognozy na najbliższy czas, będę Was o tym informował. No, więc w sumie to chyba tyle. Życzę przede wszystkim wszystkim wesołych, zdrowych, spokojnych świąt, spędzonych w najbliższym gronie, radości, dużo uśmiechu na twarzy. Niech ten czas świąteczny minie Wam w spokoju. Życzę też dużo pogody ducha. Wszystkiego co najlepsze, no i dobrych potraw wigilijnych. Bardzo serdecznie dziękuję. Do widzenia.